Jak dobrze karmić psa? O, widzisz ten tytuł? No to siadaj wygodnie i słuchaj uważnie, bo głodny pies to... No sam sobie dokończ. Oglądamy. Akcja! O tym będziemy dzisiaj szczekać. Jaka powinna być temperatura karmy dla szczeniąt? Psa karmić przed czy po spacerze? Czy miejsce, gdzie pies je, ma znaczenie? Fakt czy mit? Pies może być wegetarianinem.
To jest cykl How Good. Ja nazywam się Gabi Drzewiecka, a razem ze mną specjalista do spraw żywienia, doktor Jacek Wilczak. Dzień dobry ponownie.
Dzień dobry bardzo.
No i znów rozmawiamy o żywieniu. Teraz zabieramy się za temperaturę. Czy w takim razie szczeniętom podajemy karmę w temperaturze pokojowej zawsze, czy w jakiej? Jak, jak karmimy dorosłe psy? Czy ta temperatura w ogóle ma znaczenie?
Znaczy powiem tak, z założenia, jeżeli chodzi o żywienie szczeniąt, wtedy kiedy chcemy zwiększyć atrakcyjność sensoryczną karmy, ważnie je, znaczy ważnym elementem zwiększającym tą sensoryczność jest temperatura karmy. Nikt tutaj nie mówi o gotowaniu karmy, tylko mówimy o temperaturze pokojowej. Dlaczego? Dlatego, że normalnie warunki te, w, w wyższej temperaturze y, substancje zapachowe jako substancje takie niskocząsteczkowe ulatniają się bardziej szybciej z tej karmy, tak?
Tak, tak, tak.
Przez to ten zmysł zapachu jest lepiej wyczuwalny przez psy. Poza tym szczeniaki, jak i psy starsze mają tę taką tendencję do oblizywania napad swojego pyska, szczególnie nosa, i to jest tak jakby zbieranie za pomocą ślini tych substancji chemicznych, które też występują w zapachu, osadziły się na nosie i w ten sposób przenoszą je do kubków smakowych.
Eee, serio tak robiłem, jak byłem mały?
I ta sensoryczność wtedy jest ważniejsza, tak? Ma to, ale powiem tak, w przypadku szczeniąt, które nie zwracają uwagi na, czyli nie mamy problemu z atrakcyjnym, z brakiem apetytu, czyli są to zwierzęta, które po prostu podamy do miski, zjedzą i tak dalej. Temperatura tej karmy jest rzeczą drugorzędną.
A czy ma to wpływ na organy na przykład?
Nie, z tego powodu, że nawet gdybyśmy dali karmę, no bo zakładam, że dajemy karmę nawet w temperaturze chłodniczej, to co każdy producent karmy mokrej szczególnie zwraca na to uwagę, że otwarte opakowanie po...
Tak, no trzeba wsadzić do lodówki.
Dokładnie, trzeba włożyć do lodówki. Teraz, jeżeli miałbym szczeniaka, który wiedziałbym, że ma problemy z apetytem, to dbałbym o to, żeby tą karmę wyjąć troszeczkę wcześniej z lodówki, żeby mu podać w temperaturze pokojowej. Natomiast karma przechowywana w temperaturze chłodniczej nie generuje żadnych problemów w przewodzie pokarmowym. Jeżeli chcemy schłodzić psa w czasie upałów, to w ramach smakołyku, w ramach takiego chwilowego ochłodzenia bardziej jamy ustnej, no to możemy ewentualnie kawałek karmy zamrozić i podać ją jako lizak, na przykład do zlizania.
A,
Hehe, to chyba bardziej lód niż lizak, doktorku.
Wtedy to jest bar-, no bo psy nie mają mechanizmu wypacania się, tak?
a nie wpadłam na to nigdy. To ciekawe bardzo.
One się pocą tylko na łapach, a obniżenie temperatury następuje poprzez zianie. Więc w momencie, kiedy ochłodzimy mu jamę ustną, no to wtedy w tym momencie efektywność tego ziania jest jeszcze lepsza, ale on tej karmy Pod warunkiem, że on tej karmy nie połknie, tak? No bo wtedy rzeczywiście, dokładnie.
No tak. No to byłoby bardzo problematyczne w przypadku moich psów, bo, e, Mordka zwłaszcza, która, która była psem dzikim, wziętym z ulicy, po prostu przyzwyczajona była do tego, że musi szybko zjeść. No i tak też je, że nie, nie delektuje się tą przekąską, którą ode mnie dostaje, tylko po prostu wszystko połyka.
Mhm.
Więc też musiałam na przykład zwrócić uwagę na, e, kostki, bo nie mogę jej podawać za dużych kości, bo ona tak się ekscytuje, że dostaje napadu padaczki. Natomiast, e, jak jest za mała, to żeby nie była na tyle mała, żeby ona jej nie połknęła, żeby nie stanęło w przełyku. Więc to rzeczywiście, e, było problematyczne w przypadku, e, moich stworzeń, e, domowych.
Dokładnie.
A chciałam też zapytać, jak to wygląda, mm, w przypadku pór karmienia? W sensie, rozumiem, że możemy mieć jakieś stałe, około stałe pory, ale czy my dajemy psom jedzenie przed czy po spacerze? Czy to ma w ogóle znaczenie?
Znaczy, z mojego punktu widzenia nie ma to znaczenia dla fizjologii przewodu, znaczy może powiem inaczej, dla fizjologii przewodu pokarmowego może mieć znaczenie właśnie z punktu widzenia typowo fizjologicznego. Dlaczego? Że po spożyciu, tak jak wcześniej wspomniałem, organizm jest zajęty trawieniem, a po to, żeby dobrze to strawić, no to potrzebna jest krew. I dlatego wtedy krew jest zmagazynowana w obrębie przewodu pokarmowego i dlatego też efektywność wysiłku fizycznego jest słabsza. Czyli jeżeli na przykład ktoś ma psa sportowego, psa, którego aktywność fizyczna jest bardzo, bardzo intensywna, duża i tak dalej, to lepiej, żeby tego psa nie karmił przed spacerem, dlatego że zmniejszy efektywność wysiłku fizycznego, łącznie z tym, że mechanizm obronny psa będzie taki, że zwymiotuje tą karmę, bo nie będzie krwi, która będzie w stanie zabezpieczyć odbieranie przewodu pokarmowego, zabezpieczyć ten przewód pokarmowy.
No tak. Przetrawić to wszystko.
Dlatego właśnie ja po jedzonku mam zawsze drzemkę.
Natomiast takim normalnym podejściem jest rzeczywiście karmienie moim zdaniem psa po spacerze. Natomiast jeżeli mamy psa niejadka, <laughs> no myślę, że gwarantuję, że większość rzeczy jest bardzo dobrze robiona.
Tu robię dobrze. <laughs>
Natomiast jeżeli mamy psa niejadka, no to wtedy rzeczywiście forma spaceru, czyli tej ekscytacji, wykorzystanie tego momentu, zainteresowania innymi psami, większej uwagi zwróconej na nas, na opiekunach, może też być powodem do tego, że dany model żywienia na przykład będzie lepiej akceptowalny, bo pies zacznie to jeść, tak? Wiele razy mi się tak zdarzało, że udzielając jakichś tam porad, yy, forma spaceru, czyli na przykład, nie wiem, właściciel z umazaną ręką, z daną karmą, w czasie spaceru na przykład dawał taką rękę do polizania i pies to akceptował i potem dany model czy dana karma była lepiej wprowadzana w życie. Ale z fizjologicznego punktu widzenia spokojnie można powiedzieć, że spacer po, wcześniej, a dopiero potem jedzenie.
No tak, no to to rzeczywiście wydaje się być całkiem logiczne. Zresztą ja, ja też tak zawsze, zawsze robię, no bo psy najedzone, po spacerze idą spać.
Idą dalej spać.
<laughs> Dokładnie, idą dalej spać. Ym, chciałam też zapytać o miski. Czy rodzaj misek ma znaczenie? Czy y, miejsce, w którym żywimy psy, powinno być stałe, żeby one były przyzwyczajone, że dokładnie tutaj zawsze jedzą? Bo ja na przykład zauważyłam jedną rzecz, że kiedyś miałam taką przenośną miskę, która była cie-, cie-, ciemna, e, i zabierałam ją na spacery po to, żeby móc psom dać wodę i one nie chciały z tej miski pić, bo miałam wrażenie, że jakoś ten kolor ich odstrasza, że był za ciemny, że przyzwyczaiły się do jaśniejszych miseczek.
Czyli widocznie akurat tutaj akurat w indywidualnym przypadku tak to działało. No powiem tak, że Na pewno problem miski wychodzi w przypadku jakichś problemów związanych z pobieraniem pokarmu, czyli jeżeli sama czynność pobierania pokarmu jest na przykład niewłaściwa, nie wiem, pies jest niejadkiem, to wtedy rzeczywiście można byłoby rozpatrzeć ten aspekt, że oprócz jakości karmy czy rodzaju karmy wziąć pod uwagę tak samo miejsce usytuowania miski. Moim zdaniem większe znaczenie ma miejsce usytuowania miski niż na przykład kształt czy kolor tej miski, bo na pewno miska, która będzie stała w miejscu, które jest na przykład, charakteryzuje się jakimiś, nie wiem, że ma duże ilości osób przechodzących obok, że nie jest miejscem ustronnym na przykład, tak? Że nie zabezpiecza tego spokoju w czasie pobierania pokarmu.
Tak.
Zwróćmy uwagę, że na przykład szczenięta, które pochodzą przede wszystkim z takich dużych, z dużych hodowli, gdzie tych szczeniąt było kilka, tamten instynkt łowiecki jest u nich bardzo, bardzo silny i to dbanie o to, więc dlatego u nich dbanie o tą taką intymność tej czy, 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 czy czynności jest ważne i więc warto byłoby na to zwrócić uwagę, ale mówię, to się pojawia rzeczywiście to zagadnienie w momencie, kiedy mamy do czynienia z psami niejadkami i dochodzimy do tego, dlaczego się tak dzieje.
Przestrzeń własną.
Mimo tego, że oczywiście też uczulam, że pozbawienie tego łaknienia naturalnego, które do tej pory występowało u psa nagle, czy wystąpienie tego, pozbawienie tego łaknienia, jest prawdopodobnie też jakąś przyczyną jakiegoś rozwijającego się stanu chorobowego, który warto byłoby zaobserwować. Natomiast jeżeli to jest takie tylko behawioralne, no to rzeczywiście problem moim zdaniem może być tym rozwiązany. Aczkolwiek też wiele razy mi się zdarzało, że na przykład pomagałem w ten sposób, że wprowadzanie drugiego psa do domu, nakarmienie, stara metoda, ale działająca, czyli nakarmienie obcego psa w domu psa niejadka przez opiekuna niejadka powoduje, że nagle ten niejadek na przykład je, je karmę, tak?
No tak. No tak, to, no tak, to jest takie psychologiczne rzeczywiście podejście, podejście do psa.
Także,
Mm, no i tak.
ale jeszcze tylko, przepraszam, tylko jedna rzecz, bo są miski, które mają specjalne funkcje, tak? Bo co innego miejsce miski, ale też te miski ze wspomnianą, ze ze specjalną funkcją, czyli z jakimiś wypustkami, te wszystkie ograniczające łaknienie, pobieranie, szybkość pobierania, tak? To jest bardzo ważne, bo rzeczywiście opóźnienie czasu pobierania pokarmu jest ważne, bo wraz z tym takim łapczywie zjedzonym pokarmem, nie dość, że może być duży kawałek zjedzony, to dodatkowo ilość powietrza, wzdęcia, problemy z i tak dalej.
Tak. No tak, to właśnie chciałam powiedzieć gazy. Mhm.
Mamy różnego rodzaju takie likmaty, które też można wymazać i pies będzie miał wtedy przez dłuższy okres czasu zajęcie. To jest dobra metoda dla takiego lęku separacyjnego, z drugiej strony dla małych psów na przykład w momencie wymazać taką matę, zostawić, po to, żeby pies w momencie, kiedy my wychodzimy z domu, miał tak jakby mniejszy dyskomfort, tak.
Zajęcie. No to ja czasami robię tak, że po prostu zostawiam psom właśnie kostki do obgryzania, one się zajmują tymi kostkami i tam nie przeżywają, że my wychodzimy. Nie mają jakiegoś szczególnego lęku separacyjnego, natomiast tam mniejsza mordka oddzielona od Marcela mhm. jednak ten lęk w jakiś tam sposób trochę nabyła, bo nie, nie lubi być od niego odseparowana, bo już ma wrażenie, że gdzieś tam zostawiona jest absolutnie sama. No i przechodzimy do tematu dość kontrowersyjnego i szeroko komentowanego publicznie ostatnio.
Fakt czy mit?
Fakty i mity. No i właśnie, czy pies może być wegetarianinem?
Jak ja się cieszę z tego pytania, naprawdę, bo to jest możliwość wyrażenia mojej, mojej opinii, ale aczkolwiek popartej tak samo dowodami naukowymi. Powiem tak. <clears throat> Ideą żywienia psa jest y, <clears throat> Uwzględnienie jego wymogów gatunkowych, tak? Czyli nauka poszła tak daleko i zalecenia żywieniowe, które jednoznacznie określają, jakie składniki spożywcze, czy jakie składniki odżywcze i surowce spożywcze mogą się znaleźć w misce psa, po to, żeby pokryć jego specyficzne zapotrzebowanie energetyczne i odżywcze. I zdecydowanie karma wegetariańska, wegańska nie wpisuje się w ten trend. My na podstawie badań naukowych wiemy dokładnie, jakie są normy zapotrzebowania na wszystkie składniki. Natomiast moim zdaniem każda osoba, która nie je mięsa, nie je tego mięsa albo z powodów ideologicznych, albo z powodów zdrowotnych, ale też jednak mimo wszystko, nawet zakładając tylko powody ideologiczne, tak, no to jednak mimo wszystko uszanowanie tej suwerenności gatunkowej psa powinno uwzględnić obecność mięsa.
No właśnie, bo tu jest, to, to, to właśnie dlatego też jest takie kontrowersyjne, bo ludzie trochę przenoszą swoje nawyki i swoje gdzieś tam przekonania na, na psa. Pytanie, czy właśnie ten gatunek może w ten sposób sobie poradzić, tak jak my.
Tak, tak, humanizacja, tak, ale humanizacja tak jakby sposobu żywienia jest bardzo moim zdaniem niedobrym trendem, bo mamy diety bezglutenowe, które przeszły z żywienia człowieka, mimo tego, że moim zdaniem też ten gluten w diecie bezglutenowej dla, czy w diecie generalnie dla człowieka też jest taki trochę przereklamowany i przesadzone są jego negatywne efekty. Mamy diety wegetariańskie, mamy diety różnego rodzaju, które próbujemy zastosować na modelu żywienia psa, a to jest niedobre. Pamiętajmy o tym, że mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego są najbezpieczniejszą formą dostarczenia wszystkich składników odżywczych dla psa rosnącego, psa starzejącego bezwzględnie. W przypadku psa dorosłego teoretycznie taką karmę, taką dietę można byłoby zastosować, ale pod warunkiem, że ona będzie bardzo precyzyjnie opracowana i jeszcze dodatkowo z tą niepewnością, że to, co powiedziałem na samym początku, że nie dostarczamy tych składników, o których nauka jeszcze dokładnie nie mówi nic, natomiast my wiemy doskonale, że ich jedynym źródłem są mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego.
No i plus pewnie regularne badania psa, czy wszystko się zgadza i czy wszystko jest okej, czy nie brakuje, a to z drugiej strony też jest kłucie psa.
Po pierwsze,
O nie, mięsko uwielbiam, a igieł nienawidzę, także podziękuję za ten cały wegetarianizm.
No jest to kłucie psa, no.
no tak, ale ja myślę, że każdy jednak mimo wszystko opiekun raz na rok takie badania profilaktyczne powinien zrobić, tak?
Raz na rok tak, ale czy wtedy nie powinno się częściej robić tych badań?
Znaczy takie niedobory, zależy jeszcze od składników odżywczych, bo niedobory niektórych składników mogą się objawiać na przykład bardzo szybko, a niektóre w dłuższym terminie, tak? Witam-, niedobór witaminy B dwanaście przy takiej diecie wegetariańskiej, nie bilansowanej dodatkową porcją witaminy B dwanaście, nawet, nawet to, co teraz mówię, tak? Że mamy dietę wegetariańską, ale musimy suplementować składnikiem, który występuje tylko w mięsie, bo witamina B dwanaście nie występuje w żadnym produkcie pochodzenia roślinnego.
Tak, tak, tak. No więc o to chodzi.
Więc tak jakby to jest moim zdaniem bardzo ryzykowne podejście i tutaj apel o to, żeby dwa razy się zastanowić nad sensownością takiego modelu wprowadzania, wprowadzenia takiego modelu do żywienia psa.
No tak, no bo mimo że traktujemy bardzo często, przynajmniej ja tak mam, że traktuję swoje zwierzęta jak swoje ukochane dzieci, to jednak dziećmi one nie są, nie są to, zwierzęta nie są ludźmi i należy zadbać je, o nie w odpowiedni sposób. Dlatego też zachęcamy Was do tego, żebyście regularnie słuchali naszego i oglądali nasz cykl How Good, bo to jest poradnik żywieniowy i tutaj specjalista, doktor Jacek Wilczak Wam na wszystkie pytania odpowie. I a propos właśnie tych pytań, piszcie je w komentarzach, będziemy do nich podchodzić z wielkim namaszczeniem i pieczołowitością. Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Fajny ten odcinek, co? Daj łapkę w górę, zostaw komentarz pies prezes, żebym wiedział, kto dotrwał do końca. I widzimy się w następnym odcinku.